Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. E, dzisiejszy odcinek będzie o zakupach online, ale nie sklepu, który polecam, czy zakupy, które udało mi się dokonać, tylko właśnie takie moje ostrzeżenie co do właśnie sklepu W Kruk i zakupów online. Wydawałoby się, że to jest dość rzetelna firma, gdyż jest jedną z najbardziej znanych marek w Polsce, łącznie z Apartem, Yes czy Pandorą. E, dość często kupujemy w takich sklepach, płacimy troszkę więcej wtedy za produkty, bo wydaje nam się, że płacimy za jakość, a także za markę, ale razem z tym moim zdaniem z tą ceną, jakością i marką powinna iść również obsługa klienta. Niestety, jeżeli chodzi o obsługę online zakupów w tym sklepie, w moim przypadku się nie sprawdziła. Możecie też wejść sobie na stronę Facebooka tego sklepu i zobaczyć, ile mają negatywnych komentarzy, bo rzeczywiście tak jest. Żałuję, że przed pierwszymi zakupami nie weszłam na stronę i nie poczytałam, w jaki sposób realizują zamówienia, gdyż nigdy bym się na to nie zdecydowała. De facto na prawie miesiąc miałam zamrożoną kwotę sto pięćdziesiąt złotych, której nie mogłam wykorzystać. Dodatkowo składając zamówienie, już to było jakiś czas temu, siódmego lipca, dostałam informację, że około dziewiątego powinna być realizacja zamówienia i wierzyłam w to, że na jedenastego lipca, czyli na urodziny mojej córki, dojdzie prezent. Niestety tak się nie stało, gdyż dopiero trzynastego lipca, czyli po sześciu dniach, dostałam informację, że wybranych produktów nie ma. Dzwoniąc na infolinię dowiedziałam się, że nie ma możliwości dobrania innych produktów i e, dopiero uderzając przez Facebooka, pis-, pisząc negatywny komentarz, dostałam od nich odpowiedź, że oni się tą sprawą zajmą. E, w rezultacie pozwolili mi wybrać kolejne, e, kolejną biżuterię w zamianę, więc wybrałam. E, natomiast siedemnastego dostałam maila, że moje zamówienie zostało anulowane. Kiedy próbowałam się dowiedzieć, dlaczego to się stało, okazało się, że produkty, na które wymieniłam, też nie były dostępne. Czyli w ogóle weryfikacja dostępności w ich sklepie troszeczkę jest dziwna, gdyż na stronie produkty są, możemy wrzucić je do koszyka, nawet możemy za nie zapłacić, natomiast dopiero po kilku dniach oni odpisują, że czegoś nie ma, mogą zrealizować połowę zamówienia, gdzie dostawa do ich własnego sklepu kosztuje dziewięć złotych, kurierem jest to o wiele drożej i podzielenie takiego zamówienia wiązałoby się oczywiście z dwoma opłatami, a, i nie byłoby innej możliwości, z opłatami dostawy. W związku z tym, e, bardzo się zdenerwowałam, gdyż ja najpierw pieniądze wymieniłam na vouchery do nich i prosiłam ich, aby zamiast voucherów, które już nie chcę wykorzystać u nich w sklepie, wymienili mi na gotówkę, oddali mi pieniądze. Oczywiście się nie zgodzili. Poprosiłam więc o, mm, kartę podarunkową, którą mogłabym zapłacić fizycznie w ich sieci sklepów, żeby nie było już takiej sytuacji, że jakiegoś produktu znowu nie będzie. Również spotkało się to z ich strony z odmową. W rezultacie musiałam dopiero przez stronę, przez którą, e, kupowałam vouchery, przez pośrednika, pisać reklamację, prosić o ingerencję w tej sprawie, gdyż de facto kupiłam vouchery, które, którymi nie mogę zapłacić za produkty, bo produktów nie ma. Na stronie nie ma informacji, że produkt jest niedostępny. Wszystko mogłam dodać do koszyka, nawet mogłam zapłacić, natomiast zwrot z ich strony po anulowaniu zamówienia było napisane w mailu, że zwrot e, voucherów, czyli środków w ogóle, nastąpi po czternastu dniach. Czyli nie dosyć, że weryfikują bardzo długo zamówienia, to trwało już, już jakiś czas. Nie dostałam e, swoich produktów, nie dostałam zwrotu pieniędzy, nie dostałam też żadnej możliwości załatwienia sprawy, to jeszcze kolejne czternaście dni miałam czekać na zwrot środków. I w rezultacie na około miesiąc miałam zamrożone sto pięćdziesiąt złotych, którym już dawno w innym sklepie mogłabym dokonać płatności. Nie wiem, na jakiej e, zasadzie działa ten sklep, jak on weryfikuje swoje zamówienia, dlaczego tak, a nie inaczej działa. Jest to bardzo dziwna sytuacja, no bo zazwyczaj jak kupujemy coś na stronie internetowej, to naprawdę mogłabym na jednej ręce policzyć przypadki, gdzie zaszła jakaś pomyłka i po prostu dany produkt do mnie nie trafił i szybko zwrócono mi pieniądze. Natomiast większość jest tak, że produkt, który jest niedostępny, automatycznie wyświetla się informacja i u nich też tak było przy produktach niedostępnych, że produktu nie ma, nie można było go dodać do koszyka, a tym bardziej za niego zapłacić. A tutaj jednak okazało się, że produkty, <laughs> które, za które zapłaciłam, też są niedostępne w rezultacie i cały proces trwał ponad miesiąc. Bardzo się zniesmaczyłam do tego sklepu. Stwierdziłam, że nigdy więcej nie zakupię online na pewno u nich żadnej biżuterii, a z racji tego, że bardzo nieładnie mnie potraktowali, nie podeszli w ogóle do mnie jako do klienta z jakąkolwiek inicjatywą załatwienia sprawy. Jedyne, co zaproponowali mi, to jakiś tam dziesięcio chyba procentowy, z tego co pamiętam, rabat na kolejne zakupy, co w ogóle miał się nijak um, do mojego zamówienia, które bardzo chciałam, żeby już u mnie było. To nie dosyć, że nie miałam prezentu na urodziny córki, musiałam szybko kombinować coś innego, to jeszcze przez miesiąc miałam zablokowane pieniądze. Dzień, na szczęście firma, przez którą kupowałam vouchery, wymieniałam to sto pięćdziesiąt złotych na vouchery do nich, po złożeniu reklamacji i analizacji całego zgłoszenia stwierdziła, że mimo, że nie robi takich rzeczy, że nie da rady zwracać pieniędzy za wykupione już vouchery, te pieniądze mi zwróciła i mogłam wykorzystać je na jakby vouchery w innej firmie. Bardzo naprawdę byłam niemile zaskoczona realizacją tego zamówienia w sklepie online. Byłam niemile zaskoczona obsługą, zero podejścia do klienta, zero inicjatywy. Już nawet moje podejście, żeby oni u siebie zatrzymali te pieniądze, ale dali mi tą kartę podarunkową, którą będę mogła wykorzystać w sklepie stacjonarnym, nic, żadna interpretacja się im nie spodobała i nie chcieli wyjść z dobrym nastawieniem do mnie albo żeby rozwiązać jako, jakkolwiek tą sprawę w pozytywny sposób. Dla nich to było takie normalne. Wyślą mi jeden produkt yy, i zapłacę dziewięć złotych za dostawę, a później resztę voucherów wykorzystam kiedy indziej i zapłacę znowu dziewięć złotych za dostawę. No niestety, ale w takie rzeczy to ja się nie bawię.
I mnie wystarczy zrazić tylko raz, także ja więcej w tym sklepie kupować nie będę. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda, możecie też wejść do nich na stronę i zobaczyć, co ludzie piszą, w jakich sytuacjach zostali zawiedzeni. Ja naczytałam się bardzo dużo komentarzy i naprawdę bardzo żałuję, że dopiero po zaistniałej sytuacji wesło, weszłam do nich na stronę Facebooka i zaczęłam czytać te wszystkie komentarze. Gdybym przeczytała je wcześniej, na pewno nie zdecydowałabym się na zakup voucherów i w ogóle jakikolwiek, jakiegokolwiek zakupu u nich na stronie. Także dziwne działanie firmy, bardzo dziwna realizacja zamówień, sklep online, w którym de facto nie można sprawdzić dostępności produktu, bo produkty dostępne są niedostępne i jedyne co, to bardzo się nawkurzałam, straciłam dużo czasu, zablokowałam sobie na miesiąc pieniądze i pozostał do nich niesmak. Jeżeli mieliście podobne sytuacje z tym sklepem właśnie w kropka kruk, możecie się z nimi podzielić w komentarzu. Jeżeli e, chcielibyście poczytać komentarze, wejdźcie do nich na Facebooka i zobaczcie, jak działa ten sklep. Oczywiście, tak jak każdy sklep ma pozytywne opinie i negatywne, ale ja zdecydowanie więcej u nich nie kupię. I jeżeli nie jesteście pewni, czy dany produkt jest dostępny, czego na infolinii bynajmniej ja nie mogłam się dowiedzieć, żeby znów nie czekać na kolejną weryfikację, to nie zachęcam Was do zakupów na ich stronie. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Pa!